Przyszłość. Mamy rok dwa tysiące szesnasty. Robotów w ogóle nie da się już odróżnić od ludzi. Twój ekspres do kawy dysponuje sztuczną inteligencją. Nie ma żadnego wstydu w przyznaniu się do tego, że sam posiadam zaawansowane wszczepy wewnątrzspojówkowe, które pozwalają mi między innymi na oszczędzanie energii poprzez wyłączanie wzroku, kiedy mrugam oczami. Wygląda to niesamowicie. Oprócz tego mogę też jednak robić inne pożyteczne rzeczy. Jedną z nich jest doświadczanie gier wideo w sposób, który kiedyś nawet nie przeszedłby nam przez myśl. Spójrzcie na to. Niby celuję w zupełnie innym kierunku, ale wystarczy tylko, że spojrzę na czaszkę tego strażnika, a moja broń podczas celowania namierzy dokładnie ten sam punkt. No, prawie. Spróbujmy jeszcze raz. Ech, może teraz? Ech, patrzcie, widać mu strzałkę w głowie. To jest przyszłość gier wideo. Tak na poważnie to niestety nie jestem jak Adam Jensen i nie mam wszczepów w oczach. I nigdzie indziej też nie. Co za to mam, to tobii eyex, czyli jeden z dostępnych na rynku czujników wykrywających to, w jaki punkt monitora dokładnie patrzymy. Coś takiego przypina się do monitora na dołączonych do zestawu magnesach. Kalibracja jest prosta i łatwo można się upewnić, że wszystko jest w porządku, zarówno pozycja urządzenia na monitorze, jak i to, czy nasze spojrzenie jest prawidłowo wykrywane. I brane tutaj jest pod uwagę też to, czy nosimy okulary, soczewki, czy nic. Kiedy już mamy wszystko zamontowane, to pora ruszać! Jeśli oczywiście macie jakąś grę, która to obsługuje. Ale tak się składa, że wydany ostatnio Deus Ex Rozłam Ludzkości obsługuje sporo różnych technologii, w tym tą, więc przetestujemy sobie. Dobra, czas zacząć dzień od porannych ćwiczeń. Parę przysiadów. Możecie zobaczyć, że chociaż nie poruszam kamerą ani postacią, to mogę się rozglądać za pomocą własnych oczu. To jest funkcja, która nazywa się Extended View, pozwalająca poszerzyć pole widzenia, patrząc po prostu w stronę krawędzi ekranu. Najbardziej widać to podczas eksploracji. Możecie iść przed siebie i rozglądać się na boki bez zmiany kierunku chodzenia za pomocą klawiszy. Jest to całkiem ciekawe, ale z drugiej strony nie naprawia żadnego problemu, który miałbym w przeszłości. Nie daje to też oczywiście tak dużych możliwości jak wirtualna rzeczywistość, bo zawsze musimy kierować spojrzenie na monitor, więc o patrzeniu na boki można zapomnieć. Ale z drugiej strony Extended View ma być tylko uzupełnieniem dla normalnego ruchu kamery, który wykonujemy za pomocą myszy czy prawego analoga. Tylko że tutaj też tkwi bezsens tego rozwiązania, dlatego że ono jest tak samo uzupełnieniem dla ruchu kamery, jak i jest sprzeczne z nim. W wypadku takiej gry jak Deus Ex rozglądanie się oczami nigdy nie jest w stanie zastąpić ruchu kamery, więc owocuje to tym, że używasz tego rozwiązania tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sobie przypomnisz o tym, że ono istnieje. W każdym innym wypadku bardziej intuicyjne jest po prostu poruszenie drążkiem kontrolera. Zresztą, fakt, że nasze spojrzenie powoduje niezależny ruch kamery wewnątrz gry, skutkuje też czasem mocną dezorientacją. Niezależnie czy chcemy, czy nie, siłą rzeczy nasz wzrok wędruje w różnych kierunkach, a kamera wodzi sobie za nim. Można oczywiście regulować responsywność czujnika oraz szybkość ruchu, który za nim idzie, ale możecie się domyśleć, czym to skutkuje. Albo mamy Precyzyjny, ale rwany i nieprzyjemny ruch, albo tak subtelny, że w sumie można go zupełnie wyłączyć. I tak też zrobiłem. Rozglądanie się po świecie jest super, ale raczej tylko w wirtualnej rzeczywistości albo, wiecie, klasycznie. Okej, okej, zostawmy na chwilę Deus Exa, zobaczmy, co jeszcze ma ten sensor w zanadrzu. Można sobie wejść na listę gier, jest Elite, Master of Orion, Arma, to może zobaczymy później. Jest też parę darmowych projektów do ściągnięcia. Tutaj chodzi o to, że jak nie patrzysz, to pojawia się twarz i jak na nią spojrzysz, to znika. Fascynujące. Tutaj puszcza się zapętlony dźwięk zwierzęcia, na które patrzysz. Musisz wycelować w kółko, zanim wybrzmi kolejny beat. To już ma trochę większy sens. Ale i tak nudy. Wracając do czegoś sensownego, Elite Dangerous to jedna z gier, która dodatkowo wspiera coś takiego jak Infinity Screen. W tym wypadku chodzi o to, że możemy się za pomocą wzroku obejrzeć też za siebie. Po prostu gra traktuje miejsce, w które patrzymy, jako środek ekranu i w ten sposób poszerzamy nasze pole widzenia. Ja akurat kompletnie się nie znam na Elite, nie umiem nawet wystartować, ale patrząc na filmiki kogoś, kto jest bardziej wprawiony w sterowaniu, widać, że możliwość rozglądania się pomaga, szczególnie w wypadku walki. Intuicyjnie jest chyba sterować za pomocą kontrolera, a rozglądać się normalnie, niż robić wszystko za pomocą kontrolera, szczególnie że to nie jest taka gra jak strzelanka F P P, gdzie generalnie zwykle chcemy iść tam, gdzie się patrzymy. Tymczasem w Deus Exie skończyliśmy na wyłączeniu rozszerzonego rozglądania się. Co nam pozostaje? Parę rzeczy, które są już dla gracza bardziej intuicyjne. Przede wszystkim, żeby wejść w interakcję z przedmiotem, który jest w zasięgu naszej postaci, wystarczy na niego popatrzeć. To jest coś, co robiłem nie myśląc o tym, że to robię, a więc na plus. Nawet jeśli nie skieruję kamery na obiekt, to wystarczy na niego zerknąć, wcisnąć przycisk i jest. Możemy też przeskakiwać pomiędzy osłonami, wybierając tę docelową wzrokiem, korzystać ze specjalnego turboskoku Jensena, wybierając kierunek wzrokiem i tak jak widzieliście na początku, celować wzrokiem. Jeden problem jest taki, że w przeciwieństwie do rozglądania się, tutaj precyzja jest o wiele większa, kilka pikseli robi różnicę, a na urządzeniu nie można zawsze polegać. Druga kwestia, chyba najważniejsza, to po co? Każda z tych trzech interakcji działa dobrze z kontrolerem czy myszką i kiedy chcę wykorzystywać zamiast tego swoje spojrzenie, to muszę sobie zawsze o tym przypominać i robić to po prostu na siłę. Wiecie, trzeba pamiętać, że w wypadku takiego urządzenia dopuszczalny jest pewien okres przyzwyczajania się. Ja jak grałem pierwszy raz na padzie w BioShocka, to czułem się jak kaleka, ale wiedziałem, że mi się to opłaci, że warto się trochę posiłować, bo finalnie ma to jakiś sens. W wypadku takiego rozwiązania i grania w typowe gry fabularne, multiplayerowe czy jakiekolwiek mainstreamowe gry, nie widzę za bardzo sensu przyzwyczajania się i męczenia się z tym, dlatego że finalnie wartość dodana w całym tym doświadczeniu płynącym z gry Jak dla mnie jest nie warta tego wszystkiego, jeśli w ogóle istnieje. Z kolei w wypadku symulatorów, szczególnie kiedy ktoś na jeden poświęca bardzo dużo czasu, to jest to całkiem ciekawy patent. Tylko trochę trzeba się wykosztować, dlatego że to kosztuje niecałe pięćset złotych. No i dobra, to był nasz test tobii eyex w grze deus ex Rozłam Ludzkości. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i pamiętajcie oczywiście o tym, że na naszym kanale znajdziecie też inne filmy o technologii, o grach i nawet o śmiesznych rzeczach. A najlepszy sposób, żeby być na bieżąco z tym wszystkim, to... Tak, to subskrybować kanał. Także wiecie. To byłem ja, czyli Kacper i my, czyli T V gry kropka p l. Trzymajcie się.